Chcąc nie chcąc, swą trzydziestą pierwszą sesję powiatowi radni odbyli na emigracji. Traf chciał, że obrady w Gminnym Centrum Kultury w Łajskach zdominował temat na wskroś kulturalny. Aby móc od razu zmierzyć się z problemem likwidacji filii miejskiej i powiatowej biblioteki publicznej, zmieniono nawet porządek obrad.
Absolutnie uważam za um, bardzo ważne, byśmy w sytuacjach konfliktowych potrafili otwarcie i wprost formułować nasze opinie, zdanie, rozmawiać o tym, zderzać się poglądami.
W czwartek zamiast zderzać się ze sobą, swój impet radni skierowali w stronę miejskiego ratusza. Zawiedzeni, że o jego zmianach względem placówki ze słowem powiatowa w nazwie dowiadują się na końcu.
Obawy komisji oczywiście budził fakt, iż tego typu działania inspirowane przez Radę Miasta Legionowo nie były wcześniej ani konsultowane, ani zgłaszane do wiadomości radnych powiatowych.
Istotne jest i myślę, że istotne jest społecznie i dlatego są Państwo, którzy są żywo zainteresowani biblioteką, ze względu na to, że zostaje poprzez gminę ograniczona dostępność do korzystania z biblioteki.
Zapewnienia dyrektorki, że zadania placówki wciąż będą realizowane i rozszerzane, radnych nie przekonały. Szymon Rosiak, kiedy zakończono reanimację jego mikrofonu,
Aparat długo nieużywany się wyłącza.
stwierdził, że za pozostawieniem filii numer jeden najwymowniej przemawiają liczby.
Ta filia ma dwadzieścia siedem tysięcy księgozbiór, a trzydzieści pięć tysięcy ma Biblioteka Główna. A jak się popatrzy w szczególności na to, że Biblioteka Główna ma trzydzieści jeden tysięcy osiemset wypożyczeń w dwa tysiące dwunastym, a filia numer jeden ma dziewięćdziesiąt jeden tysięcy, czyli sześćdziesiąt procent wszystkich wypożyczeń w Legionowie.
Dyskutanci podkreślali też fakt, że po likwidacji filii i przeniesieniu głównej siedziby biblioteki Centrum Legionowa stanie się czytelniczą pustynią. Snucie katastroficznych wizji przerwała dopiero niespodziewana inicjatywa starosty.
Sformułowałem propozycję dotyczącą utworzenia odrębnej jednostki biblioteki powiatowej, która mogłaby funkcjonować w jakiejś siedzibie wskazanej przez miasto, na przykład w siedzibie obecnej filii numer jeden, co w mojej opinii pozwoliłoby zarówno miastu osiągnąć cel, o który chodzi miastu, czyli skoncentrować swoją uwagę na oddaniu do użytku nowej, dużej siedzibie biblioteki, biblioteki głównej, a jednocześnie zachować dobrą dostępność dla mieszkańców do wypożyczalni, która dzisiaj funkcjonuje przy ulicy Sowińskiego.
Radni taką ideę natychmiast podchwycili. Inna sprawa, że nie wszyscy i nie bezkrytycznie.
Rzadko mi się zdarza mieć inny pogląd niż starosta, ale jak pomyślałem sobie, że my stworzymy nową placówkę pod tytułem Powiatowa Biblioteka Publiczna, to nie widzę w tym racjonalności. Ja uważam, że powinniśmy zrobić rachunek ekonomiczny i rozważyć też wersję następującą. Pozostawić strukturę organizacyjną taką, jaka jest. Natomiast zweryfikować swoje Możliwości jako powiatu w zakresie dofinansowania.
Mimo wszystko na sali dominował biblioteczny optymizm.
Jest szansa, żeby taki, taka instytucja powstała, żeby gromadziła ludzi, żeby rozszerzyć trochę formułę, nie tylko księgozbiór, ale również o działania kulturalne i wtedy ta placówka ma szansę.
Uważam, że stanowisko Rady powinno być zdecydowanie za tym, żeby ten obiekt został, w, bo on się już wpisał w krajobraz Legionowa.
Prawdopodobnie będziemy musieli zrezygnować na przykład z położenia kilometra czy dwóch kilometrów asfaltu. Wydłuży nam się troszkę proces inwestycyjny. Inaczej zredystrybuujemy pieniądze, ale tak samo w interesie mieszkańców.
Kilku z nich, między innymi ze Stowarzyszenia Stop Likwidacji Biblioteki, zjawiło się w Łajskach osobiście. Wyposażeni byli w argumenty i pisemne poparcie ponad dwóch tysięcy legionowian. W konfrontacji z nimi dyrektor Masiak momentami wydawała się bezbronna.
Zostałam trochę wyrwana, powiem wprost, bezpośrednio prosto z urlopu. W związku z tym nie przygotowałam na, dla Państwa na dzisiejsze spotkanie żadnych materiałów, żadnych danych.
Dzisiejsze spotkanie jest czwartym, w którym uczestniczę i w którym słyszę z ust pani dyrektor, że jest nieprzygotowana do spotkania. Szanowna pani dyrektor, gdyby pani potrzebowała informacji statystycznych dotyczących pani placówki, służę.
Czwartkowa dyskusja pokazała, że powiatowa kultura nie ma zabarwienia politycznego, a starosta Grabiec urósł niemal do roli czytelniczego wybawcy.
Cała nadzieja w panu, panie starosto, że pan troszeczkę pana prezydenta na ziemię do nas, do mieszkańców ściągnie.
Tak czy inaczej na samym pomyśle utworzenia powiatowej biblioteki się nie zakończy.
Moja propozycja spotkała się z zainteresowaniem radnych powiatowych, dlatego zobowiązali Komisję Kultury wspólnie z Zarządem Powiatu do opracowania kompleksowej koncepcji funkcjonowania biblioteki powiatowej w tej lokalizacji związanej z filią numer jeden.
Aktualnie na wspomaganie powiatowej książnicy starostwo wykłada rocznie ponad osiemdziesiąt tysięcy złotych. Po utworzeniu własnej biblioteki ta kwota musiałaby znacząco wzrosnąć.